No cześć wszystkim. Dzisiaj kolejna recenzja klocków z AliExpressu. Dawno nic nie było, więc postanowiłem, że coś Wam pokażę. Paczka przyszła niedawno, więc wziąłem się za recenzję. Tym razem mamy tutaj, jak sami widzicie, zwierzęta. Zainteresowały mnie, niewiele kosztowały, więc stwierdziłem, że zobaczę, czy warto. I na pierwszy rzut oka wszystko fajnie. Oczywiście są pewne mankamenty, ale to za chwilę. Jeżeli chodzi o same zwierzęta, to mamy tu czarną panterę, lwicę oraz dwa niedźwiedzie. A oprócz tego takie stwory, takie wilkory. I czarna pantera, wszystko było rozłożone poza tymi dwoma bestiami. Trzeba było sobie to złożyć. Czarna pantera bardzo fajna, malowanie ma, chociaż brakuje mi tu malowania na pysku jakiegokolwiek, ale bardzo fajne do zabawy. Tak samo lwica, bardzo fajna, też mi się bardzo podoba. Też mi trochę brakuje malowania na pysku. Malowanie uważam, że jest bardzo fajne, poprawne. Jak sami widzicie, mamy taki zasięg ruchu, dalej tego nie zmienimy. Oba koty bardzo fajnie się prezentują. No jest to ten sam odlew, tylko inaczej pomalowany w innym kolorze. Tak samo jest z niedźwiedziami. Niedźwiedzie też mamy w dwóch kolorach. Ten miał być niby biały, jest taki szary. Też tył można go postawić aż tak, na baczność. Oczywiście u kotów też się głowa rusza, więc jak w standardowych Lego. Niedźwiedź ma otwarty pysk, bardzo fajnie pomalowany jest. Bardzo mi się podoba wykonanie. Tak samo drugi. Jak sami widzicie, mają inne kolory oczu. Ten ma domieszkę brązowego. Ten natomiast ma tylko całe czarne i tylko białe plamki. Te zwierzaki są bardzo fajne, bardzo mi się podobają. Jeżeli chodzi o kształt, o wykonanie i ocenę, to jestem na tak. Kosztowały niewiele, bo tam około 3-4 zł bodajże. W opisie dostaniecie oczywiście cenę i sklep, gdzie były zakupione. Natomiast jeżeli chodzi o te bestie, to tutaj już się zaczynają lekkie problemy, ponieważ z boku fajnie to wygląda nawet. Widać lekkie jakieś szpary, jakieś lekkie przerysowania. Jednak przód już nie wygląda tak fajnie. Ten ma, jak malowali mu zęby, to przemalowali mu nos. Ten zaś ma nos przemalowany wyżej. Oczy fajnie, jednak wykonanie trochę słabsze. Jeżeli chodzi o te zwierzaki, to w komplecie były dwa siodła. Niestety, ale siodła wchodzą ciężko. Siodła są słabszej jakości niż te zwierzęta. Są zrobione no gorzej. Są gdzieś źle wyszlifowane, źle odlane. Dla porównania mam tutaj koty Kuman Enlington. Tutaj głowa się unosi, opada, tak samo jak tu. Tu jest problem trochę z pyskami. Nie ma, jest tylko taki ograniczony ruch i nie czuć żadnego oporu, jakiegoś takiego klikania jak u dinozaurów. Tutaj ciężej to chodzi, ale tu wykonanie jest 100 razy lepsze. Mimo tego, że spasowanie wielkościowo są podobne. Jeżeli chodzi kot do kota, tutaj porównamy sobie z lwem. Ten lew jest mniejszy troszkę. Jeżeli chodzi o problem z siodłami, to w Kumanie, Enlingtonie, tam w serii z rycerzami, też jest problem z tymi siodłami. Po prostu siodła są lekko źle spasowane. Trzeba by je lekko przeszlifować, są nierówne, no i nie wchodzą. W tym kocie też nie wchodzi do końca. Tylko tutaj już producent ma podpisane swoje siodło Enli, więc nie wstydzi się tego, co zrobił, a spasowanie jest jednak słabsze. Jeżeli chodzi o moją ocenę, to w skali od 1 do 5 lew, czarna pantera i dwa niedźwiedzie mają u mnie 4,5. Te dwa zwierzaki niestety, te wilkory albo wargi, jak to woli, no niestety takie naciągane 4, bo odlew jest fajny, trzeba go trochę bardziej ścisnąć, jednak malowanie pyska jest słabe. Lepiej to wygląda niestety wykonanie firmy Kuman w starych zestawach Enlington.
Co mogę powiedzieć? Cena do jakości jest adekwatna. Nie kosztowało to dużo. Poza tym przy tym zamówieniu miałem 4 zwierzaki i dostaliśmy coś takiego. Jak sami widzicie, są to takie gałki lodów. Po dwa w każdym kolorze. Taki gift. Więc też fajne. Trochę długo to szło, no ale się mówi trudno. No tyle na dzisiaj. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Hej.